Witam Was, kochani, bardzo, bardzo pięknie na rozkładach partnerskich. Moi drodzy, dwa do wyboru. Jedynka, dwójka, moi drodzy. <clears throat> Wasze oczywiście, w waszej głowie musi pojawić się tutaj, że tak powiem, odpowiednia osoba, która jest tutaj dla Was istotna i ważna i pod którą między innymi, moi drodzy, tutaj będziemy patrzeć, co ona ma w głowie, w sercu i tak dalej, jakie ma zamiary, z czym wychodzi i tak dalej w waszym, kochani, kierunku. I to jest wasze zadanie, tak, żebyście tą osobę sobie obrały i wybrały grupę kart. Jedynka albo dwójeczka, kochani. Wiem, że powinna być jeszcze trzecia grupa, <clears throat> ale moi drodzy, dzisiaj zrobimy sobie dwie. Więc daję Wam dosłownie parę sekund na wybór. Oczywiście ci, którzy potrzebują więcej tego czasu, moi drodzy, no to sobie oczywiście tutaj, słuchajcie, zróbcie pauzę i wybierajcie tak długo, jak potrzebujecie. Natomiast ja za parę sekundeczek zaraz odkrywam grupę numer jeden. No to wybierajcie. Dobra, więc na razie, słuchajcie, grupa numer dwa wyjedzie mi tutaj, słuchajcie, gdzieś poza, poza tutaj pole do rozkładania tych kart, moi drodzy, żeby tutaj jedyneczki mogły sobie pięknie zobaczyć, o co kaman. I moi drodzy, zaczynamy od Was. Karty są przetasowane i lecimy po kolei, kochani. Zobaczmy, co dana osoba, o której wy myślicie, myśli, co ma w głowie związanego oczywiście, kochani, z wami. Słuchajcie, bardzo fajnie, bardzo dobrze. Ja tylko, wiecie co, powiem tak. Albo dobra, będziemy sobie po kolei to omawiać i to, co się tu będzie dalej pojawiało, to będziemy to jakoś próbować układać w całość. Moi drodzy, osoba, która tutaj, no, jest tutaj w waszych głowach w tym momencie, kochani, to, co myśli, to ja bym powiedziała w ten sposób. Pojawiają się tutaj dwa wątki. Jeżeli nie jesteście parą, ym, która ze sobą mieszka, która ze sobą, kochani, jest na co dzień, no to wówczas ta osoba, jeżeli mamy kartę kapłana, może myśleć bardzo poważnie na ten temat, moi drodzy. Może faktycznie gdzieś rozważać jakieś sytuacje albo czasami bardzo często myśleć o tym, jakby to było, gdybyście byli w stałym e, związku. E, może to taka być też sytuacja, że jeżeli macie romans, no to tutaj oczywiście pojawiają się, słuchajcie, no tego właśnie typu myśli, że gdzieś dana osóbka, kochani, e, w pewien sposób, no gdzieś tutaj bardzo, bardzo, bardzo mocno myśli właśnie w tym kierunku, jakby to było, mieszkając na przykład z wami. Jakby to było, gdybyście mieli ślub. Może w ogóle ta karta również pokazywać sytuację, w której, moi drodzy, ktoś bardzo poważnie o was myśli. Więc jeżeli na przykład, dajmy na to, wy wyczuwacie, że może to jest lekkie, że to jest może zabawa, może to nie ma, tutaj ta osoba w ogóle kompletnie nie myśli o was jakoś, powiedziałabym, no poważnie, tak? No to tutaj jesteście w błędzie, ponieważ ta karta może tu w dużej, dużej mierze oczywiście świadczyć o tym, że, że ta osoba raczej myśli właśnie w tych kategoriach bardzo poważnie i, i jakby nie jest tylko lekkoduchem. Ale moi drodzy, <clears throat> zobaczymy, co pojawi się tutaj, bo może też być taka sytuacja, że jesteście w, no po prostu w związku z osobą, która już ma męża czy żonę.
I wówczas w jej głowie, niekoniecznie tutaj w waszym kierunku, ale jest opcja taka, no ale przecież ja mam męża albo żonę, tak? I to może, że tak powiem, bardzo wiele tutaj e, spraw pomiędzy wami, kochani, e, mocno jakby przyciskać, zatłaczać, hamować, bo ta osoba dużo myśli o tym małżeństwie. Ale zaraz zobaczymy, kochani, rozwiniemy to. Co ta osoba czuje? No i właśnie, słuchajcie, pojawia się karta giermka buławowego, a to jest bardzo często, kochani, właśnie taka karta spontanów, takiej iskry, <clears throat> erotyzmu, seksua- seksualności, innymi słowy. Karta bardzo często, kochani, romansów, ale takich z impulsu wziętych, tak? Czyli, moi drodzy, w dużej mierze naprawdę tutaj te karty raczej uderzają do takiej grupy osób, które mogą być w relacjach stałych, ale jednocześnie mieć, załóżmy, romans. Może to też być taki aspekt, gdzie łączy was coś na razie lekkiego, niekoniecznie, <clears throat> niekoniecznie, że tak powiem, związanego na stałe, ale ta osoba może o tym myśleć. Kochani, dołóżmy sobie jeszcze tutaj jeszcze jedną kartę, zanim przelecimy dalej, bo wtedy będzie mi prościej to, że tak powiem, omawiać. Co jest przyczyną tych dwóch kart? <clears throat> Właśnie, niemożność wyjścia z czegoś. Moi drodzy, bardzo, bardzo, bardzo mocno podkreślę to właśnie do tej ekipy osób. Moi drodzy, to może być coś takiego. Ktoś nie ma możliwości, żeby wyjść ze stałej relacji, ciągnie tą osobę do was niesamowicie i to właśnie podkreśla ta karta, ten, ten, no, no słuchajcie, płynąca od tutaj od serducha, ktoś bardzo mocno by chciał, kogoś bardzo mocno korci, kogoś bardzo mocno tutaj do was, moi drodzy, ciągnie. Jest ta iskra, jest ten impuls, jest ten spontan. No jest tutaj oczywiście jakaś taka fala namiętności, seksualności, jak już wspomniałam, ponieważ no giermek to jest taki, wiecie, ktoś taki, fu, a zróbmy sobie fajnie, nie? Ale cały czas w głowie ma być może, słuchajcie, coś do przemyślenia. Może ma ten stały związek, ale musi to wszystko bardzo głęboko, słuchajcie, przemyśleć, wyciągnąć jakieś lekcje, być może przerobić coś w swojej głowie, bo tu mamy również kartę nauczyciela, jakby nie oglądać. Ale jest to również karta kapłana, a więc tego, że ja mam stałą relację i muszę teraz to wszystko jakby zrozumieć, poogarniać i nie jestem w stanie w tym momencie zrobić ruchu albo kroku. Nie jestem w stanie puścić czegoś i kurczowo czegoś się trzymam. Czyli może tak być, że ten wasz ktoś kurczowo trzyma się, załóżmy jakiejś partnerki, z którą aktualnie jest, czyli na przykład żony, albo oczywiście męża, yy, albo coś związanego właśnie z tymi osobami, z tym stałym związkiem. <clears throat> Bardzo mocno go tutaj, że tak powiem, zamyka, bo słuchajcie, tutaj to w ogóle za tymi drzwiami siedzi sobie, słuchajcie, facet. Wy tego nie widzicie, ale widzę to ja. Drzwi są zamknięte na łańcuchy, kochani, gdzie on nie ma możliwości z tego jakby wyjść. Być może, słuchajcie, jakieś sprawy dookólne bardzo mocno go trzymają, bardzo mocno go wię, wią, Więzią, <laughs> dobra, wiecie o co chodzi, Uwią, po prostu zatrzymują go w miejscu i, to, i ta osoba wasza po prostu nie jest w stanie tego tematu przeskoczyć. Ja nie wiem, co to może być. To mogą być na przykład dzieciaki, tak? Nie wiem, zostaję z jakąś kobietą, bo mam z nią dziecko i nie jestem w stanie tego puścić, nie jestem w stanie, że tak powiem, wyrwać się z tego wszystkiego. Być może ta osoba musi uświadomić sobie, że to nie jest jego właściwa ścieżka, jego właściwa droga. Ale niewątpliwie, jeżeli chodzi o sytuację serca, poziomu serca, ta osoba w waszym kierunku, moi drodzy, lgnie. Ona tutaj, że tak powiem, czuje ten impuls, czuje, że to jest fajne, chciałaby na tą ścieżkę wejść. Niejednokrotnie oczywiście również wchodzi, ale może prowadzić podwójne życie. No dobrze, co jest za wami? Ewentualnie co ta osoba ukrywa, bo tutaj, kochani, no może też tak być. Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, pracę. To, że to jest taka jakby sytuacja bar- bardzo mocnego skupienia się, czyli to nie tyle, że coś ukrywa, ja bym bardziej powiedziała, że to się już zaczęło, tutaj jakby taka obopólna praca nad tą relacją, nad tym związkiem. Być może koncentruje, koncentruje się on, czy też ta osoba wasza, jak i wy, moi drodzy, nad tym, żeby było dobrze, żeby w pewien sposób coś udoskonalić. Słuchajcie, to bardzo mocno wiąże się z kartą kapłana, który tutaj w-, robi wykłady, tak, jakiejś tam oczywiście grupie osób, uświadamia kogoś, co, jak, po co, na co. I całkiem możliwe, moi drodzy, że tutaj jakby, no w dużej mierze, kochani, to są może wasze wspólne rozmowy, co zrobić, jak zrobić, jak postąpić, żeby było pomiędzy wami na przykład dobrze. I ta praca tutaj obopólna nad tą relacją została, kochani, wykonana. I być może, słuchajcie, ta wasza osoba faktycznie, słuchajcie, bardzo mocno pracuje nawet nad sobą, nad waszą relacją, nad waszym związkiem, żeby to wszystko mogło fajnie funkcjonować. No a z czym do was wychodzi? Z uczuciami, moi drodzy. E, tutaj nie ma to tamto, mamy giermka, buła, e, Boże, giermka kielichowego, kochani. To jest taka karta e, okazująca tak naprawdę serce, okazująca emocje, okazująca to, że ta osoba jest wami zainteresowana, że was kocha, moi drodzy, że gdzieś te emocje w waszym kierunku e, jakby, e, no, w waszym kierunku oczywiście okazuje. Karta czasami niespodzianek, czyli tego, że być może ta osoba chciałaby was czymś zaskoczyć, może samą siebie nawet zaskoczyć, że będzie potrafiła, że tak powiem, przebrnąć, moi drodzy, przez te wszystkie trudy, które aktualnie gdzieś na swojej drodze ma, ale bardziej bym powiedziała, że to jest tak. W sercu ona wie, że kocha, ale w głowie ma jakieś blokady, ona musi coś przerobić, tak? Musi, że tak powiem, poczuć, że idąc w waszym kierunku, jest to dobry kierunek. Bo ja, słuchajcie, ja nie wiem, w jakiej sytuacji jest ten wasz ktoś, tak? Jeżeli na przykład ma bardzo trudny, niefajny związek, taki, którym się męczy, ale z jakichś pewnych powodów ktoś go tu kurczowo, wiecie, przykuł do kaloryfera i on nie jest w stanie no powiedzmy, że tak powiem, tego ruchu wykonać i zrobić i sobie pójść w cholerę, albo też tudzież sam sobie nawet, nie wiem, wpajając do głowy różne dyrdymały, sam sobie, słuchajcie, te drzwi zablokował, bo to jest taka blokada, tak? Stop, ja tutaj czegoś, ja tutaj jestem za drzwiami, ja nie mogę ruszyć do przodu, choćbym tego chciał, to być może ta osoba naprawdę, kochani, musi przerobić coś w swojej własnej głowie, żeby z czymś ruszyć do przodu. Stara się, ja mam, ja mam takie wrażenie, że ona pracuje nad sobą, czy też w ogóle nad wszystkim i jak tego dokonać, bo ją bardzo ciągnie w waszym kierunku, moi drodzy. I to, z czym ona będzie do was wychodzić, jest to taka kwestia okazywania ciepła, okazywania uczuć, fascynacji wami, zauroczenia wami, stanem zakochania, moi drodzy. I ten stan zakochania w tych dwóch kartach również bardzo mocno jest, kochani, uwidoczniony, jak i również jakby chęci zaskoczenia czymś was, bo ta rybka, kochani, wyskakująca z tego kielicha to jest takie, o Boże, surprise, tak? Jakaś niespodzianka po prostu, zaskoczenie. Nie wiem, czym ona tutaj was będzie chciała zaskakiwać, bo czy w ogóle będzie, ale chciałaby, tak? To jest jakby w takiej, w takiej fazie, że chciałaby wam coś zaoferować. Zobaczmy, kochani, co do jednego miesiąca czasu pomiędzy wami może się tutaj wydarzyć. O, kochani, może dojść do jakiegoś spotkania, ale bardzo utajonego, a więc znowuż skłaniam się do romansowych, moi drodzy, klimatów. Dlaczego? Dlatego, że, kochani, pojawia mi się karta spotkań pomiędzy wami, bardzo szczęśliwych, bardzo takich wyczekiwanych, powiedziałabym bardzo długo, bo to jest karta wyczekiwania. To jest taka karta, w której faktycznie być może wy oboje e, chcielibyście czegoś więcej, być może czegoś wyczekiwaliście, być może chcieliście coś tutaj uskutecznić. Ja nie wiem co i nie będę w to wnikać, ale spotkanie długo wyczekiwane i spotkanie w tajemnicy, moi drodzy, bo to jest karta kapłanki, a więc znowuż pod osłoną nocy, w jakiś pewien sposób gdzieś coś musi być tutaj ukrytego, nazwałabym to może w ten sposób. Więc tak to po prostu wygląda. Do miesiąca czasu będziecie uskuteczniali spotkania w tajemnicy, moi drodzy, być może przed światem, jak najbardziej tak. Być może częściowo będziecie o tym dyskutować, że ktoś tutaj traci cierpliwość i chciałby, że tak powiem, bardziej oficjalnych już tych spotkań, a nie gdzieś tam, powiedzmy, wiecie, tam po krzakach, tak? Mam to na myśli. Um, I tutaj do takich spotkań do miesiąca czasu pomiędzy wami, kochani, może dochodzić, bo oboje tego będziecie bardzo chcieli um, i będziecie być może rozmawiali o tym, z jakiego powodu tutaj ktoś albo wy sami tracicie cierpliwość albo zbyt długo czekacie za czymś i będziecie chcieli tutaj o tym, moi drodzy, porozmawiać. Przechodzimy zaraz do dwójek.
No i dwójeczki, teraz wy. Pozwoliłam sobie już te karty, kochani, powyciągać, żebyśmy mogli od razu już o nich gadać, a nie tutaj czekać, aż ja te karty, słuchajcie, dla was będę wyciągać z talii. Moi drodzy, drugi związek bardziej skomplikowany. Ja tutaj widzę taką relację, w której jeżeli jesteście razem, to jest tutaj pełno jakichś tajemnic, niejasności, jakiejś sytuacji, w której jest tutaj bardzo ciężko z jakiegoś, kochani, powodu. Być może nastąpiły w przeszłości, bo ja nie mówię, że teraz i w tym momencie, ale gdzieś jakieś takie sytuacje, gdzie komuś coś, e, słuchajcie, mm, no ktoś kogoś oszukał, ktoś kogoś okłamał, ktoś nie był szczery, ktoś tutaj, kochani, działał za plecami drugiej osoby. I na tym tle, kochani, powstały takie sytuacje, w których być może wam obojga, obojgu jest tutaj w tej relacji niezmiernie, kochani, ciężko. Dlaczego? Dlatego, że tutaj, kochani, gdzieś widać, że wasza osoba bardzo mocno myśli na ten temat, co ma dalej zrobić. To znaczy mamy tutaj jakby wyrwanie się do działania. Ta osoba na pewno myśli o działaniu, moi drodzy, o obieraniu jakiegoś konkretnego celu i zmierzaniu do tego celu. Nie wiem, co jest celem tej osoby, ale moi drodzy, na pewno nie jest to nic fajnego z uwagi, kochani, na to, że słuchajcie, to też może być taka chęć ucieczki od tych zmartwień, od tych kłopotów, które narosły pomiędzy wami, więc ta karta również to może, kochani, obrazować. W sercu niestety, moi drodzy, mamy siódemkę mieczy i to mnie najbardziej martwi, dlatego że siódemka mieczy to jest karta oszustwa, kłamstwa, złodzieja, e, słuchajcie, nieuczciwości, e, nie wiem, zdrady, moi drodzy. To jest taka opcja, w której tutaj nie ma szczerości i nie ma ufności. Ja, z jakich powodów, powiedzcie mi, moi kochani, bo ja tego nie czaję. Kto tu komu, czy też co się wydarzyło pomiędzy wami, czy też być może ktoś coś tutaj namieszał, ktoś coś tutaj zrobił, bo też tak może, kochani, być, że narosła tutaj faza nieufności, nieszczerości i ta osoba nie jest w stanie, słuchajcie, emocjonalnie tutaj w jakikolwiek sposób się na was otworzyć, albo też, czu-, albo też jeszcze inaczej, ona czuje, że wy nie jesteście szczerzy wobec niej pod kątem emocjonalnym, bądź też również ta osoba może być, nawet jeżeli wam mówi, że kocha, to zwróćcie, kochani, na to uwagę, dlatego że przy siódemce mieczy ja bym powiedziała, że ta osoba nie jest również z wami szczera. Czyli albo wy, albo oni nawzajem, albo wy razem, moi drodzy, nie jesteście wobec siebie szczerzy pod kątem okazywania emocji i uczuć. No niestety ta siódemka mieczy mówi, że jest ta zadra w sercu, moi drodzy, która bardzo mocno pokazuje, że oszukujemy siebie nawzajem, moi drodzy, albo jedno z was oszukuje drugiego. I z tego, kochani, powodu, że coś takiego tutaj jakby zaistniało, czyli taka sytuacja, powiedziałabym, bycia nieuczciwym, spowodowane to jest to, no i to wszystko spowodowało to, że powstał bardzo duży ciężar pomiędzy wami. Kochani, to jest taka sytuacja, w której ktoś nie ma siły nieść tego wszystkiego na swoich barkach. Jestem zmęczony, jest tym wykończony.
I jest obarczony, że tak powiem, trudem. To możecie być oczywiście wy, że wy już nie macie na to wszystko siły, bo czujecie, że ta osoba nie jest wobec was na przykład szczera, uczciwa, wy wiecie, że być może was kłamie, wy wiecie o tym, że być może wydarzyło się coś niefortunnego nieco wcześniej, moi drodzy. I wy nie możecie, że tak powiem, poczuć takiego spokoju w tym związku. Oczywiście druga strona może też nie czuć tego pokoju, bo być może wydarzyło się coś obopólnie, tak? I czujecie ciężar tej relacji. Ciężar, zwyczajny ciężar, bo słuchajcie, tam gdzie nie ma zaufania, tam nie możemy dyskutować o tym, że to jest fajny, fajny, szczęśliwy związek. Bo to jest tak, że jak Zenek pójdzie do sklepu po bułki, to wy będziecie już myślały, czy przypadkiem czegoś nie kombinuje. Albo oczywiście sytuacja odwrotna, tak? Zenek wyśle was po bułki i nie wie, czy Kaśka, Zośka, czy tam jakaś jeszcze inna, tam powiedzmy Ula, nie kombinuje czegoś za plecami. Więc moi drodzy, nie ma, nie ma w tym związku spokoju ducha, tak? Nie ma takiego czegoś, że możemy czuć się piękne, szczęśliwe i cudowne, bo moi drodzy, no, no bo nie, no bo nie, przy siódemce mieczy tego się nie da nawet zrobić. I przez to, moi drodzy, następuje coś takiego jak ciężar. Ciężar tej relacji, tak? Więc to wszystko, kochani, tutaj, co, co jest tutaj, jakby w głowie, w myślach, i jakaś, jakiś cel, który obrał sobie ten wasz ktoś i on zmierza do tego celu, moi drodzy, coś chce osiągnąć, nie ma tej szczerości, nie ma tej uczciwości, jest tutaj jakaś sytuacja okłamywania, być może siebie samego, może to wy też sami siebie okłamujecie, bądź też ta osoba, doprowadziło do takiej sytuacji bardzo dużego ciężaru pomiędzy wami. Moi drodzy, jakieś rzeczy, które są poukrywane albo też gdzieś już za wami, to na pewno pewnego rodzaju jakaś surowość. Moi drodzy, być może oddaliliście się od siebie już nieco wcześniej, tak? I ta karta będzie wskazywała na tą surowość klimatu, na ten chłód, na to zimno, na ten dystans, na jakieś strategie, które być może jedno z was wobec drugiego obierało, moi drodzy, bo to jest bardzo surowa karta, bardzo surowej kobiety, kochani, która nie da sobie w kaszę nadmuchać, więc być może to jest ktoś, być może to jesteście wy, być może to jest klimat, jaki pomiędzy między wami powstał, albo to, że to już w tej, tej sytuacji jest ochłodzony klimat od jakiegoś czasu, bo to jest karta przeszłości, która po prostu powoduje coraz większą nieszczerość, nieufność i obciążenie tym klimatem. Z czym ta osoba wobec was, do was wychodzi? No z kartą księżyca. I moi drodzy, to są również niejasności. To są znowuż przy tej karcie siódemki mieczy, to jest po prostu stek kłamstw, stek, stek niejasności. Tutaj nie ma klarowności, moi drodzy, w tym wszystkim. Jest coś poukrywane, jest coś tutaj utajone, są jakieś manipulacje, moi drodzy. Mogą to być sytuacje związane również z jakimiś obawami, lękami, czy możemy się wobec siebie otworzyć. Skarby, co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje w tych kartach? Bo powiem Wam szczerze, no tutaj ten rozkładzik partnerski raczej uderza do takich problematycznych związków. Nie do związków szczęśliwych, fajnych, zajebistych i tak dalej, i tak dalej. Tylko, moi drodzy, do problematycznych, gdzie tutaj faktycznie jest bardzo, bardzo dużo ciężaru, niejasności, nieszczerości, surowości.
I moi drodzy, wcale nie są lepsze karty na ten miesiąc, to znaczy do miesiąca czasu to, co może się wydarzyć pomiędzy wami. Moi drodzy, no dziewiątka mieczy, karta mówiąca tak naprawdę o depresji, karta mówiąca o tym, że ktoś tutaj być może będzie z jakiegoś powodu się zamartwiał. E, nie wiem, może dlatego, że jakieś niejasności czy jakieś tajemnice powychodzą na jaw, albo ktoś martwi się z tego powodu, że coś może się tutaj jak, jakby nagle unaocznić. Bo, bo słuchajcie, miecze to myśli, więc ktoś bardzo mocno skupiony na myśleniu o czymś może się załamywać z tego powodu, może nie spać po nocach, może dużo przerabiać to w głowie. Innymi słowy, nie jest szczęśliwy. No to moi drodzy, z jakiegoś tu powodu, z powodu niejasności siódemki mieczy, tej dziesiątki buławowej, moi drodzy, tego ciężaru i tego wszystkiego, być może skupieniu się na tym, że coś tutaj trzeba strategicznie zaplanować, ktoś tutaj nie jest szczęśliwy. Te myśli, które gdzieś tutaj przychodzą, moi drodzy, albo to, co on robi, co on teraz, nie wiem, wymyśli, co, co będzie, bardzo tutaj kogoś, kochani, obarczają. Może nawet was oboje, może jedno z was, nie wiem, ale jest tutaj karta mówiąca bardzo mocno, że do miesiąca czasu będzie sporo depresji, będzie sporo rozmyślania i obaw i lęków z tego powodu, co niektórzy nawet mogą, kochani, no być cholernie smutni, rozżaleni z jakiegoś klimatu. Jakieś, kochani, być może wyciągnięcie lekcji z czegoś i złamane serce, moi drodzy, a więc być może jakieś wasze nawet obopólne rozmowy. O ile coś nie wyjdzie na jaw, bo bardzo, znaczy mi się wydaje, że nie, bo te karty tego nie sugerują, ale nawet gdyby taka sytuacja zaistniała, że coś wylazłoby na jaw, moi drodzy, no to może tutaj być poturbowane serce. To może być taka sytuacja, że no niestety coś tutaj dodatkowo was, kochani, może rozżalić. W jakiś pewien sposób ktoś może wam, że tak powiem, słownie bardziej, no wbić te miecze w serce, tak? Czyli wasze emocje. Ktoś coś po prostu powie, coś ktoś zrobi, wy się o czymś dowiecie, wy o czymś porozmawiacie. No i cóż, i może tutaj dojść do takiej sytuacji, takiego ciosu w serce. Hm. No bo tak to niestety wygląda. Mam nadzieję, że to nie dojdzie do żadnych rozstań i tego typu klimatów, bo karta Trójki Mieczy jest również kartą mówiącą bardzo często ból po rozstaniu. Być może tutaj wyczujecie, że się oddalacie od siebie i gdzieś czujecie właśnie ten ból, że to jest nie do uratowania sytuacja, że tutaj, tutaj powstało zbyt dużo po prostu bagna, z którego ciężko jest wyjść. Jest już za ciężko, tak, żeby ten ruch wykonać. To może być też właśnie tak jak powiedziałam, bo mamy tutaj kartę giermka, słuchajcie, monetowego. Jest to taka karta mówiąca o pewnych informacjach, które mogą dojść, o tym, że czegoś się możecie dowiedzieć albo ktoś się może dowiedzieć. Bardzo często karta również mówiąca o pewnego rodzaju lekcji do przerobienia. I ja nie wiem, jakiej lekcji, ale mówię to też, bo być może jakaś jedna czy dwie osoby muszą to usłyszeć, że jakąś trudną lekcję trzeba będzie przerobić w tym miesiącu. Lub też Jakaś informacja, jakaś wiadomość, jakaś wiedza, która może do Was, kochani, dotrzeć. Wy się o czymś dowiecie, być może od tej osoby, być może Wy coś będziecie chcieli przekazać tej osobie, albo ktoś gdzieś coś powie i to spowoduje, że Wy w, w tym strachu, um, zmartwieniu o to wszystko, no gdzieś będziecie, kochani, również bardzo cierpieli z tego powodu, albo też i oboje, albo jedna ze stron, ciężko mi jest, kochani, powiedzieć. No macie bardzo mocne czytanie. Kochani, one nie jest na całe życie, <laughs> zaznaczam, tak, to jest takie karty rzutowe na ten moment, na tą chwilę, co się może dziać. No plus karciochy oczywiście, co się może potoczyć, jak to się potoczy do miesiąca czasu, więc nie, nie wyrwamy, słuchajcie, kłaków z głowy, bo to nie o to chodzi. Ale może to też tak, kochani, być, no że <clears throat> za jakiś tam miesiąc się wszystko po prostu ponaprawia, poprawi pomiędzy wami, ale macie mocne czytanie. No takie, że tutaj faktycznie jakieś problemy, jakieś związki problematyczne bardzo mocno się nam uwypukliły. Hm. No temat do rozwiązania, kochani, bo jeżeli jest siódemka mieczy pomiędzy wami, jeżeli jest księżyc pomiędzy wami, jest ciężko z tego powodu, no to, kochani, to ten ciężar trzeba zrzucić w prawo albo w lewo, ale coś trzeba z tym zrobić, bo tak żyć na dłuższą metę się nie da, bo się powykańczacie, tak? Kochani, tyle ode mnie, jeżeli chodzi o rozkładziki partnerskie. Buziaki.